Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Solidarnej Polski. Szanowni Państwo, dopiero opinię publiczną oburzyła informacja o przyznaniu kilkudziesięciu tysięcy złotych nagrody dla marszałków Sejmu. I szanowni Państwo, kilka dni temu media doniosły, Radio R M F, ale również, również gazety takie jak Super Express, Fakt i inne media, i inne media, że administracja rządowa jednocześnie w roku dwa tysiące dwunastym dla swoich urzędników przyznała sto milionów nagród. Szanowni Państwo, Donald Tusk obiecywał tanie, sprawne państwo. Niestety zamiast tego mamy Rzeczpospolitą Nagrodową. To jest wielki skandal, wielka hańba i my jako Solidarna Polska na tego typu postępowanie nie możemy się zgodzić.